Cześć wszystkim, tu Emil z Pozdro z KRLD i dzisiaj chciałem zrobić odcinek na poważnie. Jest bardzo, bardzo ważna sprawa, o której chciałbym z wami porozmawiać i prosić was także o pomoc. Nie wiem, czy wiecie, ale pod koniec sierpnia w Korei Północnej, na północnej części tego kraju, doszło do wielkiej klęski żywiołowej. Tajfun uderzył w północną prowincję Hamgyong i dokonał niesamowitych zniszczeń. Według koreańskich władz jest to największa po prostu katastrofa naturalna w tym kraju od ponad 60 lat. I rzeczywiście tajfun spowodował gigantyczne zniszczenia i przede wszystkim doszło do gigantycznej powodzi, która po prostu zmiotła z powierzchni ziemi kilkadziesiąt wiosek, zginęło kilkaset osób, podobno około 500 osób zginęło, pewnie także są jeszcze setki osób zaginionych, a przede wszystkim po prostu zostały zniszczone kilkadziesiąt tysięcy domów i większość tych ludzi, właśnie Koreańczyków, nie ma teraz gdzie mieszkać. Obecnie w tym regionie trwa bardzo, bardzo pilna akcja ratunkowa. Władze wysłały na ten teren kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy, robotników, którzy starają się odbudować domy, drogi, ponieważ drogi zostały także zniszczone, więc transport do tego obszaru jest także bardzo utrudniony. Jest to naprawdę bardzo trudna sytuacja. Już wiele organizacji międzynarodowych także trąbi na ten temat i stara się zwrócić uwagę świata na ten problem. Na problem taki, że właśnie kilkadziesiąt tysięcy osób, kilkadziesiąt tysięcy koreańskich rodzin zostało pozostawionych bez domów, środków do życia, ubrań i jedzenia, a zima się zbliża. Północna prowincja Hamgyong to jest dość zimny region Korei. Tam już się robi powoli chłodno, już jest pewnie kilka stopni wieczorem, a w zimie, w grudniu, w styczniu nawet do minus 20 lub 30 stopni, czyli jest naprawdę po prostu syberyjska zima. I teraz jak ci ludzie, kilkadziesiąt tysięcy osób, przetrwa zimę bez ciepłych ubrań i bez domów? No jest to bardzo, bardzo dramatyczna obecnie sytuacja w tym regionie. I chciałem właśnie zwrócić waszą uwagę na ten problem. I chciałbym się zastanowić, co my możemy zrobić, żeby pomóc Koreańczykom, bo powinniśmy coś zrobić, uważam. Bo nie możemy po prostu zapomnieć o tym, że kilkadziesiąt tysięcy osób jest teraz w takiej dramatycznej sytuacji i myślę, że coś powinniśmy zrobić.
Zwracam się do Was z apelem o pomoc dla Koreańczyków z północy. O pomoc, o wpłaty na różne organizacje pozarządowe, które właśnie ruszają na pomoc tym ludziom. Jest wiele organizacji pozarządowych, zagranicznych organizacji, w tym Czerwony Krzyż i nie tylko. Są także misjonarskie, różne chrześcijańskie właśnie organizacje, które już wysyłają jedzenie, ubrania do rejonów zniszczonych powodzią i przez tajfun. I myślę, że także powinniśmy coś z tym zrobić. Świat praktycznie zapomniał o Korei Północnej, zapomniał o Koreańczykach, tych biednych ludziach, którzy po prostu teraz nic już nie mają i nie wiadomo, czy przetrwają zimę. Uważam, że naszym moralnym obowiązkiem jest pomoc, ponieważ możemy pomóc i możemy zrobić coś dobrego dla Koreańczyków. Mimo obecnej takiej skomplikowanej sytuacji międzynarodowej i słabych <laughs> relacji między Koreą a resztą świata, to nie możemy zapominać, że tam mieszkają prawdziwi ludzie. Tam mieszkają normalni ludzie. To nie są żadni politycy, to nie są żadni partyjni działacze, to są zwykli ludzie, zwykłe rodziny. Tam są małe dzieci, które po prostu straciły wszystko. Nie mają już nic i nie wiadomo, czy przetrwają zimę. I myślę, że naprawdę tutaj nie ma w ogóle miejsca na dyskusję jakąś polityczną, o sankcjach czy czymś tam. Bo po prostu jest to sytuacja taka, że nie możemy tracić czasu i nie możemy w ogóle nawet się zastanawiać, czy mamy im pomóc, czy nie mamy im pomóc. Bo my sobie zadać jedynie pytanie, jak będziemy się czuć z tym, że nic nie zrobimy i że nie pomożemy tym ludziom. Jestem pewien, że pod tym filmem zaraz się pojawią komentarze o tym, hej, to może nie trzeba było odpalać atomówek ani rakiet, to byłyby pieniądze na odbudowę. Wiecie co? Wiem, że będą takie komentarze i chciałem wam jedną od razu rzecz powiedzieć. Ci ludzie, którzy właśnie tak mówią i tak piszą, gówno wiedzą o Korei Północnej. Gówno ich obchodzi los tych ludzi właśnie, którzy są w dramatycznej sytuacji na północy i nie mają teraz środków, żeby przetrwać zimę. To w ogóle nie podlega dyskusji, czy im mamy pomóc ze względu na testy atomowe i politykę Korei Północnej, czy nie mamy im pomagać. To kompletnie nie ma żadnego znaczenia. Trzeba odłożyć politykę na bok. Ona tu nie ma żadnego znaczenia. Ci, którzy torpedują właśnie pomoc humanitarną do Korei Północnej i nakładają sankcje na przykład na organizacje, które próbują im pomóc, na przykład Korea Południowa, to mają krew na rękach. Po prostu mają krew na rękach tych ludzi, którzy mogą umrzeć z zimna i z głodu w trakcie tej zimy. Więc proszę was wszystkich, nawet tych, którzy się sprzeciwiają, tak, wyjazdom do Korei Północnej, do jakiejkolwiek interakcji z tym krajem, to po prostu się lepiej nie odzywajcie nawet, ponieważ się ośmieszacie i po prostu krzywdzicie ludzi.
Pomagać należy zawsze i każdemu, bez względu na jego orientację polityczną, prawda, czy sytuację międzynarodową. W ten sposób pokazujemy Koreańczykom, że możemy być przyjaciółmi. Przyjaciół poznaje się w biedzie. Istnieje takie bardzo chyba stare przysłowie i wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment, żeby pokazać Koreańczykom, że możemy być przyjaciółmi. Ja wam gwarantuję, że ta koreańska rodzina, ta matka z małym dzieckiem, jak otrzyma właśnie od zagranicznej organizacji międzynarodowej pomoc, dostanie jedzenie, dostanie ubrania, ktoś im pomoże budować dom w Korei, to ona będzie o tym pamiętała przez całe życie i będzie wdzięczna. I ona, mimo że nie ma kontaktu właściwie, prawda, z mediami zagranicznymi, nie ma kontaktu z obcokrajowcami za bardzo, to będzie potem pamiętała, że przyjechali tacy ludzie z Europy, przyjechała taka organizacja z USA czy z Kanady i nam pomogła i nam uratowała nasze życie. I to dobro będzie kiełkowało w przyszłości. I to jest najważniejsze i o tym powinniśmy pamiętać. Powinniśmy pamiętać właśnie o tych ludziach, którzy właśnie czekają na naszą pomoc. Więc jeszcze raz apeluję, ja, Emil Truszkowski z Pozdro z KRLD, apeluję o pomoc taką, jaką możecie dla Koreańczyków i wsparcie jednej z organizacji pozarządowych, która właśnie wysyła jedzenie, ubrania do Korei Północnej, aby pomóc tym ludziom. Pod tym filmikiem znajdziecie linki do kilku organizacji, które wiem, że się tym zajmują i wiem, że można im zaufać. Ja nie mam z tego ani grosza, nie zbieram sam donacji. Sam mam zamiar wpłacić także jakąś sumę, żeby pomóc tym organizacjom w zbieraniu pieniędzy i namawiam Was do zrobienia tego samego. Sprawdźcie w linki w opisie i zastanówcie się, ile możecie dać, żeby im pomóc. Każdy dolar się liczy. Naprawdę każda złotówka się liczy, jest ważna i w ten sposób możecie pomóc tym ludziom. Możecie w ten sposób uratować czyjeś życie i pomóc im przetrwać zimę. Apeluję także do wszystkich youtuberów, którzy zajmują się Azją, zajmują się na przykład Koreą Południową, Japonią lub Chinami, aby właśnie zrobiła to samo i poprosiła swoich widzów, tak? Wszyscy blogerzy, poproście swoich czytelników, żeby pomogli Koreańczykom z północy, bo to naprawdę nie jest czas na kłótnie, na rozmyślania na temat polityki, czy testy atomowe są ok, czy nie są ok, czy oni mogą mieć broń atomową, czy nie mogą jej mieć, prawa człowieka, to nie jest w ogóle miejsce i czas na to. Po prostu postarajmy się pomóc, po prostu postarajmy się zrobić to, co właściwe. Rozpowszechnijcie tą wiadomość, także nagrajcie własne filmiki, napiszcie coś na ten temat, żeby po prostu wasi czytelnicy, widzowie dowiedzieli się o tej dramatycznej sytuacji i że trzeba pomóc Koreańczykom. A widzowie mojego kanału, którzy postanowią pomóc Koreańczykom i wpłacą na jedną z tych organizacji, można na przykład to zrobić za pomocą PayPala. Mam dla Was niespodzianki i nagrody. Jeśli ktoś wpłaci przynajmniej $25 i wyśle mi potem na maila potwierdzenie, że wpłacił, mail jest na dole w opisie, to wyślę Wam Koreańską pocztówkę. O, taka fajna z rakietą akurat. Albo propagandową pocztówkę. Do wyboru coś będzie naprawdę fajnego. Dla osób, które wpłacą więcej i uznam naprawdę, że to jest bardzo, bardzo generous, bardzo ładna wpłata. Tu mam jeszcze koszulkę See you in Pyongyang. Taką właśnie jak ja mam na sobie. Wyślę ją do osoby, która wpłaci i prześle mi zaświadczenie, że wpłaciła na ten cel i uznam, że to jest odpowiednio wysoka wpłata. Mam także piękny album znaczków propagandowych z Korei Północnej. To także dla osoby, która wpłaci odpowiednio wysoką sumę. Kto pierwszy, ten lepszy, ponieważ oczywiście liczba nagród jest ograniczona. To jest taka no, moja zachęta do pomocy. Wpłacajcie, bo myślę, że powinniśmy coś zrobić. W trakcie mojego ostatniego pobytu nasz przewodnik, młody Kim Yon-nam, student polonistyki, także właśnie pochodzi z prowincji północnej Hamgyong, z miasta Chungjin. I jak z nim byłem właśnie we wrześniu w Korei, oglądaliśmy telewizję wieczorem i on oglądał te zniszczenia w telewizji i widać było przejęcie na jego twarzy, bo to były jego rodzinne strony. I ja widziałem właśnie, że on jest no, strasznie załamany tym, co widzi, jakie zniszczenia spowodowała ta powódź. I no, mam nadzieję, że u niego wszystko w porządku i że jego rodzina no, nie miała żadnych problemów i że ich dom cały stoi. Ale widziałem właśnie, jak po prostu był zmartwiony tym. I także właśnie ze względu na mojego przyjaciela, koreańskiego przewodnika, tak, uważam go za swojego przyjaciela. Także właśnie dzisiaj do Was apeluję o pomoc. No trochę długi był ten film, ale mam nadzieję, że dotarłem do Was z przekazem. Warto pomagać. Zróbmy coś dla Korei. Wiem, że możemy razem czegoś wielkiego dokonać, więc no dziękuję za uwagę i do zobaczenia w takim razie. Cześć.